Zamykają się szlabany. To znaczy, że coś będzie zaraz jechało. Tylko nie wiem, czy będą puszczali pociąg, czy coś przyjedzie. Tam też się zamykają szlabany, widzę. Zobaczymy. Tutaj stoi Nurek i szynobus Polregio na bocznicy. I teraz pytanie, co poleci? Coś stamtąd, czy będą puszczać ten szynobus, co tu stoi? Tak podejrzewałem, że najpierw będzie wjazd do Helu, tylko z daleka nie wiadomo, co to jedzie. Ale światła już widać. Ale wygląda mi na szynobus. Światła widać, szynobus wjeżdża. Duży wiatr jest. Dwie noce padało, wczoraj padało cały dzień. No dziś się rozpogodziło, to trzeba będzie pójść na spacer po obiedzie. Wjeżdża. Widać. Tego będą puszczać teraz. Podoba mi się to malowanie pomorskie. Tutaj są dwa szynobusy. SA 138 2. No jak się szlabany podnoszą, to na razie nic nie będzie. Dobra. Ludzi nie będziemy nagrywać. Przejdziemy się na bocznicę trochę zobaczyć. Jesteśmy na bocznicy. SA 137 to jest. I bocznica kolejowa. Tu też są z wagonów. Tego tu jest pełno. Zobaczymy z tej strony. O, cały rząd wagonów.
O, coś będzie, szlabany się zamykają. Także albo się coś będzie podstawiało, albo na bocznicę będzie wjeżdżało. Ten, co przyjechał, będzie na bocznicę wjeżdżał. Dał sygnał. Zaraz będzie wjeżdżał na bocznicę. Wjeżdża na bocznicę. Tutaj. Bonanza. A ten się podstawia. Dwa razy SA137 i Bonanza między nimi. Czyli tamten się będzie szykował do odjazdu, ale sobie pójdę na drugi koniec tej bocznicy. Ten stoi na bocznicy. A idziemy. Nagra się z bocznicy trochę. O. Silniki wygasił.
Bocznica kolejowa. O, doprowadzili wodę, kanalizację i są domki wczasowe z wagonów. Hamulce. Tam też są wszędzie te wagoniki. Zobaczymy, co będzie odjeżdżało potem. Tu, tu. Tu, tu. Tutaj stoją Intercity, Czeskie Dráhy. Dokąd jedzie ta tablica? Tu jest Hel Bohumin. Hel Bohumin. Wodę wlewają do kibli, zbiorników. O, widać w lesie stoi Arriva. Szynobusik z Kujawsko-Pomorskiego. No, ale tam pójdziemy. Może sobie pójdę na tamten przejazd kolejowy albo na tą rampę tam do góry. Tam tej rampie jeszcze nie byłem. Szkoda, że tu nie ma drabiny, to bym wszedł przez okno do tego wagonu. Zobaczyłbym, jak to w środku wygląda. Ale skakał jak kangur nie będę. Dużo. No tamte te trzy wagony są właśnie, które są niezamieszkane, bo są zniszczone bardzo. Ponoć mają je rozebrać, słyszałem. Na złom. Te trzy wagony właśnie. SA 123-005. Idę tam na przejazd kolejowy. A doczepiony jest SA 133-022.
No bo jest otwarte.